Także po tej wspaniałej stawce z wiedźmińskimi akcesoriami, które mam na sobie, witam wszystkich w filmie, w którym razem z moim kolegą będziemy walczyć z nieprawością i zabijać potwory w grze Witcher Monster Slayer. Miłego oglądania. Także witam serdecznie, jesteśmy właśnie w Lasku Wolskim koło Winnicy z winem. Sobie siedzi Klocu. I właśnie będziemy łapać potwory. Będziemy skolopendromorfa idziemy wywalić z butów, ponieważ pokazał się tu bardzo niedawno, bardzo nieblisko.
Skolopendromorfa idziemy za...
Znaczy bardzo niedaleko. <laughs> Bardzo, nie wiem, czy widać. O.
O, chyba już mogę kurwę zabić.
Włączę normalnie nagrywanie ekranu.
O. Walcz. Widzisz go.
Dobra, ekran powinien się już nagrywać. Tak, jest. Eliksir wiru, eliksir grom. Do tego petarda, zwykła petarda. <laughs> Do tego petarda, zwykła petarda. I olej, zwykły olej. No i trzeba go walczyć. W ogóle, nie wiem jak ty, ale ja w Wiedźminie trzecim strasznie nie lubiłem tych skolopendromorfów.
No jest, zajebałem gościa. Były wkurzające.
Bo one tak się wirują śmiesznie jak pralka. No jest to strasznie uporczliwe.
Się chowają.
Rzut petardą, jebudut. I zaraz igni rzucę. To ciekawe, czy jest taka nauka znaków tak jak w Wiedźminie jedynce. To ciekawe całkiem jest.
Nauka znaku?
Bo w jedynce się uczysz znaków przez takie specjalne miejsca.
A, w jedynce, no.
I potem dopiero możesz się uczyć, możesz rzucać nowe mapy.
Usłyszałem, że w dwójce.
Skolopendromorf rozwalony, szczątki insektoida, sproszkowana tkanka potwora. No i fantastycznie.
Tu jakiś ekwipunek jeszcze jest. Nie tu.
Dobra. Teraz możemy podejść, panie kolego, po tego Endriagę.
Umiejętności. Kurwa, są punkty umiejętności. O!
No chodź po tę Endriagę, to.
Chodźmy rowery sobie weźmiemy w łapę.
W sumie no, bez kitu. Także.
No tam gdzieś zostawił.
Dobra, także proszę państwa, mamy tutaj kolejnego potwora. Jest to krabopająk.
Pustelnik.
O, krabopająk pustelnik, także trzeba go stłuc, zatłuc i oderwać łeb. Ej, twardy jest całkiem.
Ja się chyba wypierdolę od niego.
<laughs> Ja też.
Czemu nie mogę parować ciosu?
Grę mi zlagowało. No i kaput. Za mocny był, za mocny. A, bo tu ma nawet czaszka jest nad nim taka. Nie wiem.
Ale poziom średni.
Nie wiem, o co chodzi w sumie.
Podatność na silny atak.
Ale przed nami jest gryf. Gryf z Białego Sadu. Tu akurat mamy białą winnicę.
Dobra, to ja wszystko sobie biorę i...
Także jest trochę lipa.
Nie.
Co bierzesz? No.
No, pierwszy raz go próbuję zajebać.
Także tak. To jak ci się uda, to ja też spróbuję. Na razie oczywiście nie zobaczę, co tu jest na radarze ciekawego. O, baba wodna albo baba leśna. Wygląda jak baba leśna, ale chyba nie ma bab leśnych.
No.
No, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także my idziemy sobie przez Lasek Wolski.
Mam paczkę.
Dostaliśmy wpierdziel od gryfa.
Dzięki, szczątki reliktów dostałem.
O, super.
Też ci wyślę zielarską paczkę.
Jesteśmy szczątki reliktów. No, gryf nas pokonał, także nie jest zbyt ciekawie. I wprowadzamy rower pod tą górę, bo ciężko by się tu wjeżdżało. W każdym razie potem by nawet utopiec nie nas pokonał, jakbyśmy wjechali pod tą górę rowerem. <laughs> Taka sytuacja.
O, jakaś dziwka dorobiła.
Także proszę Państwa, potworów nie znaleźliśmy ciekawych, ale znaleźliśmy ul na pszczoły mularki. Także fajnie jest. Także jesteśmy w lesie. Problem jest tego typu, że LTE 0 kresek, jest gigalipa, a potwory czekają na śmierć. Także jesteśmy w Lasku Wolskim. Oczywiście trochę kiepsko z internetem tutaj, więc pojedziemy sobie do zoo. A tam Klocu szuka Endriagi, więc zobaczymy, czy przyjdzie z łbem Endriagi, czy bez łba Endriagi. Także no, jak patrzcie, jaki Klocu w ogóle jest mały. Klocu jest giga mały przy tych drzewach. Drzewa są ogromne. No. Także zobaczymy, co wyjdzie z tego Monster Huntingu, bo na razie to średnio. No, także jesteśmy już na błoniach i mamy tutaj właśnie mamy nekera. Właśnie będziemy go napieprzać. Klocu już go złapał, a jeszcze nie.
Nekkera? Ja nie mam nekkera.
Nie masz nekera? Tu mam, biję go normalnie. Ostro jest zwalony chłop. I kryt.
Czemu nie?
Czy może ja jestem walony?
No nie mam nekkera.
A, Nekker pokonany, także jest git.
No, trofeum z Nekkera jest tutaj trzyma posiadane. No pan Nekker, normalnie. Szczątki ogrowatego. Do baby wodnej nie mam zasięgu niestety. Ale o, tutaj mogę wam pokazać ludziska Błonia. Stadion Wisły Kraków.
Wyszedłem z domu.
<laughs> Wyszedłem z domu, pokażę wam co widzę. Jakiś radiowóz tam stoi, bo widzę światła ostrzegawcze.
Przecież tam psy stoją, siedzą.
A tu normalnie ludzie se pływają, jeżdżą.
A pokaż z drugiej strony jak psy sobie.
Gdzie?
No, tam na ławce. W białych koszulkach.
O. No faktycznie. Panowie policjanci, pozdrawiamy. <laughs> No.
Panowie policjanci.
Dobra, jednak nie.